Fakty o podwyższeniu Krzyża Świętego. Witam Was bardzo serdecznie. Życzę Wam bardzo dobrej herbatki w ten wrześniowy poranek, może popołudnie albo wieczór, bo ja to nagrywam o 10:37, 14 września roku pańskiego 2025. Mamy uroczystość podwyższenia Krzyża Pańskiego, zwaną też Krzyża Świętego. To jest legenda, to będę opowiadał legendy i fakty. Legenda głosi, że w 326 roku święta Helena Królowa odnalazła w Jerozolimie prawdziwy krzyż Chrystusa, który został następnie podniesiony, czyli wywyższony publicznej czci w 335 roku podczas poświęcenia bazyliki na Golgocie. Działo się to po odzyskaniu relikwii z rąk Persów w 628. W związku z tym święto Podwyższenia Krzyża Świętego, obchodzone 14 września, pamięta zarówno odkrycie prawdziwego krzyża, jak i jego ponowne odkrycie po zniszczeniach oraz publiczne oddanie czci w bazylice. Legenda jeszcze głosi, że żeby odnaleźć prawdziwy krzyż, w podziemiach znaleziono trzy krzyże. By odnaleźć prawdziwy krzyż, niewidomą dotknięto pierwszym krzyżem, wzroku nie odzyskała, drugim krzyżem wzroku nie odzyskała, trzecim krzyżem cudownie odzyskała wzrok. Tą kobietę dotykano tymi krzyżami. Jak odzyskała wzrok, to wtedy było wiadomo, że to jest prawdziwy krzyż. Według legendy święta cesarzowa Helena udała się do Jerozolimy, aby znaleźć relikwie związane z nauką Chrystusa. Robotnicy na polecenie Heleny szukali ich na Golgocie, gdzie odkryli cysternę zasypaną śmieciami i zużytymi krzyżami. Wśród odnalezionych kawałków drewna, które pochodziły z krzyży, na których skazano wielu ludzi, nie było pewności, które z nich to krzyż Chrystusowy. Moment odkrycia nastąpił dzięki cudu. Ciężko chora kobieta, dotykając kolejnych kawałków drewna, doznała uzdrowienia.
Po odnalezieniu relikwii około 335 roku na miejscu ukrzyżowania Chrystusa zbudowano w Jerozolimie dwie bazyliki męczenników i Zmartwychwstania Pańskiego. Podczas poświęcenia tych bazylik 14 września 335 roku krzyż został podniesiony do publicznej czci, co upamiętnia to święto. Później, w 614 roku, Persowie zdobyli Jerozolimę i zabrali relikwie Krzyża Świętego. W 628 roku cesarz bizantyjski Herakliusz pokonał Persów i odzyskał święte relikwie. Cesarz osobiście wniósł krzyż do Jerozolimy przez Bramę Złotą, by oddać mu cześć. Obecnie święto 14 września upamiętnia trzy wydarzenia: odnalezienie krzyża przez świętą Helenę, ponowne odzyskanie go z rąk Persów oraz jego wywyższenie dla publicznej czci. Moi drodzy, Podwyższenie Krzyża Świętego, także Pańskiego święto obchodzono zarówno w Kościele zachodnim, wschodnim, czyli w katolickim, w bizantyjskim, rzymskokatolickim, grecko-katolickim, w prawosławiu. W prawosławiu. Gdyby widzicie prawosławną ikonę. Już tylko prawosławnej ikony przedstawię to wydarzenie, bo katolickiej, rzymskiej katolickiej nie mogłem znaleźć, więc tylko prawosławnej ikony przedstawię to wydarzenie. Związane z tradycją odnalezienia relikwii krzyża, na którym umarł Jezus Chrystus. Jest on dla chrześcijan największą relikwią. Nabożeństwa ku jego czci sięgają początków chrześcijaństwa. I to święto jest obchodzone w katolicyzmie, prawosławiu i jedynym odłamie protestantyzmu, który obchodzi to święto, jest jeszcze anglikanizm. Przed reformą liturgii wrześniowe święto poświęcone było wspomnieniu podwyższenia krzyża. Zaś 3 maja cały Kościół czcił pamiątkę jego znalezienia, znalezienia Krzyża Świętego. Papież święty Jan XXIII zniósł święto Krzyża Chrystusowego obchodzone 3 maja jako niepotrzebne powtórzenie. Odnowiony kalendarz rzymski jako święto podwyższenia krzyża przyjął dzień 14 września. Liturgia godzin przewiduje w tym dniu odśpiewanie w nieszporach hymnu ku czci krzyża, Vexilla Regis pro Deum.
Obecnie krzyż Chrystusa, drobne fragmenty relikwie Krzyża Świętego znajdują się w wielu kościołach świata i Polski. W Polsce posiada je sanktuarium relikwii drzewa Krzyża Świętego w Górach Świętokrzyskich. W Górach Świętokrzyskich, więc jak ktoś chce zobaczyć albo pomodlić się przy krzyżu Chrystusowym, nie musi jechać gdzieś do Jerozolimy, gdzieś do jakiejś cerkwi, tylko może jechać do Gór Świętokrzyskich. Gór Świętokrzyskich. Dziękuję Wam, moi drodzy, za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Zachęcam Was do zasubskrybowania, dania łapki w górę. Dla Was ta subskrypcja jest darmowa. Subskrypcja jest darmowa, a dla Was to jest jedno kliknięcie, a dla mnie to jest wielka rzecz, gdyż dzięki subskrypcji filmy będą bardziej osiągalne, będą widoczne dla innych. Zachęcam do zasubskrybowania, oczywiście z dzwoneczkiem, gdyż wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o moich filmach. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Do zobaczenia i życzę Wam dobrego święta Podwyższenia Krzyża Świętego, byście dobrze tą niedzielę spełnili. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia.